Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Milacker i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Metro 2033. I teraz tak, patrzcie, młody tutaj piękne malowidła napierdziela, rysuje po prostu kawałkiem gwoździa po desce. No i co my mamy zrobić? Mamy kupić sobie jakieś filterki. Więc zaraz sobie znajdziemy kogoś do kupienia filterków. O, ale bajer. <laughs> Ojejku, taka stara gra, oj, pardonsik. Taka stara gra, a ma zachowane bardzo dużo detali. Takich, o, czekaj, pocisk. Pocisk, dobrze widziałem, coś mi mignęło w oczętach. Dobrze, w takim razie musimy sobie znaleźć jakiegoś... To jest zdobądź, dobra, zaraz znajdę. Na razie się jeno rozgląda, mordo. Patrzymy, co tam maleńka? Brak ci czegoś? Może mnie? Ty kogo tam rozbierasz? Ja bym kupił łopatę w sumie i zobaczył, jak się napieprza tamtych dziadów. Tak, wiem, idę nie w tym kierunku, w którym powinienem, ale się po prostu... O, witaj! Ale się po prostu rozglądam za jakimiś super nabojami. Jak i również jakimiś znajdźkami, tak jak poprzednio, widzicie, opłaciło mi się. Co tam robisz? O, ostrzysz. Dobra. Sio, to. Dobra, to ty jesteś pan filter. Granat samoprzylepny. Nabijany gwoździami. Granat ręczny z lądem. Mam granat, można nim rzucać, ale zadawać ciosy. Nowy filtr. Zatwierdź. A to po 10 jest. Apteczka? No mam 5, jakoś obeszło się bez używania ich. Co tam masz, seksiaku? A Jezu, przepraszam. Nie, nie, nie. Ja chcę z tobą pogadać. Rewolwer z korbą. I właśnie rewolwer z korbą mamy. Karabinuj tłumnikiem. Korba. O, właśnie tego mamy. Co to jest tichar? Ubojnik. Kurde, powiem tak. Tichar, ale ubojnik wygląda ciekawie. Ale na razie nie będę wydawał tych pieniążków. Przepraszam, tych pocisków, bo myślę, że one mogą mi się jeszcze przydać. Nie wiem, może z kimś będę mógł w stanie porozmawiać, o na przykład jemu dać do kubka jeden pocisk. O, proszę bardzo, tutaj jakieś świnkę kroją. Albo te potwory, co my zabieraliśmy.
Pazerny z tego dna. Mhm. No tak. No to prowadź, prowadź. Pójdziemy, jak to się mówi. Wraz z Bourbonem udaj się na powierzchnię. O kurwa. Ja mam nadzieję, że mi starczy tych oddechów. Bourbon? <gasps> Pocisk, kurwa, wypierdalaj. Won, wsik, nazad. Nie, no nie. Patrzcie, tam jest pocisk, kurwa. Nie odżałuję go. Mam nadzieję, że stąd wyjdę tędy. A może parkour jakiś? Po łbach? O nie, niewidzialna ściana mnie blokuje. Ja pierdzielę. Pewnie te drzwi się otworzą. Ta, chyba te drzwi się otworzą, zobaczyć, coś jest za nimi. Ale dupa. Dobra, pompujemy lampkę, póki mamy chwilę. Dawaj, dawaj, dawaj. Napompujemy, to nam będzie lepiej świecić. Mogę ja z tego postrzelać, co? Dobra. Wujku Pio. O, nie wiem, czy to takie czyste. Jeżeli chodzi o czystość, to mogłoby to tutaj lepiej wyglądać. Martwe miasto.
Как описать чувство, когда после 20 лет в туннелях видишь небо?
Uuu.
Когда видишь город, в котором когда-то родился, и в котором теперь властвует чудовище.
Witaj w domu. Dobra, już. Mam nadzieję, że będzie sam zmieniał te lampki, filtry. A co ty tam masz, kotku? Co ty masz, kotku? Już coś słyszę, jak coś syczy. Tu mi coś mignęło, ale nie wiem, czy to było to. Dobra, szukamy pocisków. Znaleźliśmy filterek, to też pół biedy. Bardzo dobrze. Być może bym przeżył na tym, co miałem, ale... Walić to. Tu jest ten telekom. Amunicja. Złoty pocisk. Ja będę na to mówił złoty pocisk, a nie amunicja wojskowa. Wybaczcie mi za to.
Вдруг тут есть еще один схрон. Они часто на поверхности схроны
No właśnie, schrony.
Так что ты давай, гляди в оба, ищи. И наверху у тебя не будет проблем.
Aha, dobra, czy ja muszę znaleźć jakiś ten... Dobra, to pewnie trzeba iść do...
Так, что тут у нас?
Ja pierdolę. <laughs> Ale jestem głupi. O Jezu. Ale widziałem, że to jest linka, nie? Kurwa. Po prostu byłem ciekawy, jak to się ze mną skończy. No i już wiem. Nieciekawie. Dobra, teraz tak, tu był ten gościu, co miał ten filtr. Niestety jak zginiemy, to musimy za każdym razem wszystko zbierać od nowa. Więc mój błąd. Tutaj mieliśmy chyba pociski, trochę amunicji. A może już nie mamy tej pocisków? No trudno, nie wiem czy mamy, czy nie mamy. I tutaj jeszcze coś mieliśmy.
Здесь микробы уже давно скопытились.
Trochę ammo.
Иногда на их жмурок набредают.
Zamarznięte trupy, jak bałwany w łachmanach.
Замороженные, но чистый снеговик в одежде.
Jak tam czas?
Обыщи как следует.
O kurwa, tak powiem szczerze, że nie najlepiej. Na pewno nie działa na naszą korzyść. Dobra. Wydaje mi się, że chyba muszę to zrobić nożykiem, co?
Наверху у тебя не будет проблем ни с патронами. Так, что тут у нас?
Nie. Czyli nie wiem. O kurwa, nie trafiłem. Ale on mnie chyba gdzieś prowadzi, wiecie? To ty kurwa taki nieśmiertelny. Dobra, chyba wracamy do wujka Bena. O! Zajebiście. Czy jest tu coś jeszcze? Chyba nie. Tamta pułapka mnie ciekawi, ale kurde, jak ja znowu zginę. A może w to muszę strzelić, ej. Albo w to rzucić nożem. No nie, dobra, to jak rzucenie nożem nic nie daje, to strzelenie tym bardziej. Ej, daj szluga, mordo.
Ну что, готов? Тогда двинули дальше.
Ja, idziemy, idziemy. Pójdziemy. Otwieraj. O kurwa.
Значит, теперь за себя.
Jednego zabiłem.
Нам нужно добраться до вентиляционной шахты, которая ведет к Сухареву.
Szyb wentylacyjny na słuchawsko. O, i dostanę kałaszka.
Там мы с тобой попрощаемся. Мой калаш станет твоим, мы как добазаримся.
No i to mi się podoba. Kurwa, gdzie są te tygrysy bengalskie?
Пацан, нычкуйся!
O kurwa. Gdzie się mam schować?
Держись в укрытии. Если мы такого урода на открытом месте встретим, щель.
Aha, do najbliższej szczeliny. No niewiele mi to mówi.
Их тут но лично я называю их сукой.
Mówisz, że ten będzie na niego najlepszy? Ścierwa. Chyba tutaj trzeba iść, co?
O kurwa, coś leci. Coś szybuje nade mną. To może byśmy go zabili. Gdzie jest wujek Bourbon? A chyba ze strzelbą będę się czuł bezpieczniej. Tylko nie mogę spanikować jakoś zbytnio. A, nie mogę spanikować. Kurwa, to jest jeszcze inna wersja. Hello there. Dobra, na hita. Filterek. Tak, tak, ja pamiętam. Kompas i tak dalej. Tu kurwa coś mi zaraz padnie na łeb, nie? Pod schodami? Pod schodami. Dobra, no powiem tak. Grałem... Kurwa, nie podoba mi się ten dźwięk. Grałem trochę w Skyrima swego czasu, więc jakieś takie ukryte rzeczy, nagrody i tak dalej, to jestem w stanie poszukać. Nie, ja nie chcę. A mamy zapis gry, nie wiem, czy dobrze idę. Uratuj życie. Kurwa. Coś tu warczy. Coś a la winda. Nie wiem, może tędy zejdę. Ej, no nie gadajcie, że ja tu przyszedłem na marne. O, właśnie. Zawsze trochę amunicji, one chyba jednak... Niepotrzebnie, żebym tu przyłaził, co? Oj kurwa, ten diabeł tu lata. Ła! Jebany przeżył. O kurwa, o Jezu, o matko. A! Weź to przeładuj, weź to przeładuj, weź to przeładuj, weź na dół, szybko, kurwa. O, do wujka, chodźmy do wujka. Ja się jednak przy nim jakoś lepiej czułem. Kurwa, dlaczego ja uciekłem? <laughs> Gdzie jesteś, wuju? Wujek. Co tu poszedł? Niemożliwe. Ej, no nie gadaj, że ja go zgubiłem, ty. Ale teraz jestem w dupie, jak go nie ma. Gdzie on, kurwa, poszedł? <gasps> Ła! No kurwa, żeś sobie moment wybrał. No zdychaj żeś. Czekaj, jak to było to leczenie się? Nie pamiętam. H, J, W, Q, R, N, E, T. Bo maska mi się popsuje. No a gdzie on jest i w co on strzela, ej? Bo ja nie wiem wreszcie, czy ja dobrze poszedłem. No nie, no to chyba jedyna słuszna droga? Nie, no tutaj raczej nie. Nie, no tam, ej, to ja dobrze poszedłem. O kurwa, ten diabeł tu nade mną lata. Dobra, idziemy. Idziemy, bo zaraz zabraknie nam tchu. Wypierdalaj, skąd ty się tu w ogóle wziąłeś, gościu? A tu może? Nie. No tędy, dobra, to słuchajcie, to idziemy tędy. Ty, toż ja dobrze byłem u góry. O, ja jebie, ale jestem głupi. No to było jedyne przejście słuszne i logiczne i sensowne w tym miejscu. Gdzie to było tu? Ja, bo tu już nie. Czemu on tak dyszy w tej masce? W niej się tak dobrze oddycha. No i teraz bym musiał przejść tutaj. A gdzie jest wujek Benek? Gdzie jest ten skurwiel latający? Odpal mi mapę, mordo. O, tam coś strzela w niego. Chodźmy go uratować. Patrzcie. Kurwa! Myślałem, że on nie żyje. Kurwa. Ja pierdolę. Daj te pociski. Ale dziady przebrzydłe. Tu w zamrażarce coś będzie? O, pyszności. Filterek. Tam lata ten skurwiel. To może go zabiję? Chyba tu miałem trafić, ale tego nie wiem. Tego właśnie nie wiem, czy ja tu miałem trafić. Czekajcie, pokaż mi mapę. No nie. Kurwa, w tamtą stronę. I chyba tędy musiałem. O kurwa. O jasności.
Ja go chciałem tylko pokroić. A to jest ten cień. Coś tu kurwa lata nade mną. Coś tu chodzi za mną. Dobra, pół biedy. Coś tam znajduję, chyba idę w dobrym kierunku. O, już kurwa biegną do mnie, patrz. Już? Chodź tu, szmato. Przeżył jebany. O! Opa! O! Iii! Kurwa, kowboj. Jeszcze! Wypierdalaj! O kurwa, ja zaraz zginę. Czemu ja zgubiłem wujka Bourbona? Ty, może tu się zbuguje coś, ale ten nietoperz cały czas tu lata nade mną. No kurwa, on gdzieś strzela, ale gdzie on jest? No tam. Ja pierdzielę. Nie, ej, wiecie co? Ostatni raz się chyba odłączałem od tego. Dwójka Bourbona. Ja go nawet nie widzę, gdzie on jest. A tu coś gada o metrze, ty. No to chyba dobrze. Tu coś trzeszczy, ale nie wiem, czy to jest dobry znak. Jakieś granaty znalazłem. To chyba licznikum Geigererium mi tu wyje. A się w ogóle go kurwa zabić? Ej. O fuck. O kurwa. Bazyliszek! A drugi już jest. Ja pierdzielę. Wujek! Weź to przeładuj. Kurwa, coś mnie ugryzło. A tamten mnie ugryzł jebany. Jak się leczyło? H, J, W, Q, N, E, O, P, R, S, T, W, I, Z, Z, Y. O Jezu. Tu nawet na mapie się nie da chodzić normalnie. No kurwa, chyba se żartujesz. Ze mnie w tym momencie, ziomek.
Weź spierdalaj. O fuck! O dobra, da się tu wejść. Tu? Nie. Normalnie tędy. Tutaj? O! Dobra, dobra. Jest pułapka. O! Jest. Ostatni raz zgubiłem wujka Bourbona, nie? Ja pierdylka. Normalnie aż się musiałem napić. Ej, nie ma tu Bourbonka. Ja nie wiem, czy ja dobrze idę w ogóle. Dobra, pod schodami teraz nic nie ma. Ale warto było się cofnąć. Gdzieś te latające skurwysyny dalej są. Woda robi bzi, bzi. Tamten coś będzie miał, ale czekaj. O właśnie. Czy tutaj nikt się nie kryje? Na tych schodach. Kurwa, jakie drzewa powykręcane tu urosły. Nie da się wejść. O, jest! O Jezu, jak ja cię tęskniłem za tobą.
Молодца, отлично сработано.
<laughs>
Почти. Пришли еще один бонус.
Nie zostawiaj mnie. No czekaj, tu coś widzę. Kurwa, on gdzieś pobiegł. A dobra, czeka teraz za mną, okej. Dobra, pół biedy, że za mną czekasz, wuja. Dawaj. O, tu coś syczy. Tu coś syczy i mi się to nie podobuje, absolutnie. Ale tu bym chciał wejść.
Вон эта тварюга!
Co, w łeb? O, że miałem się skradać niby, ja? Nie wejdę? Dobra, walić go na cycę.
No chyba brak go zabić, o? Dobra, wiecie co? Chyba teraz sobie trochę z tego postrzelam.
Вот дерьмо-то! Слышишь это?
No, i co teraz?
Давай понемногу отходить.
Co ty strzelasz?
Главное, помнишь, главное, желтый снег.
Tylko nie jest żółtego śniegu.
Помнишь?
Spoko wodza wuja. A czemu oni tak ten? Stają na dęba? O kurwa, ale jest tego. Ta może to są te dzieci zmutowane. Nie, dobra. Żartowałem! Bierz se wuja! Stara szkoła. A raczej, że stara szkoła. Mnie uczono po staremu, klepkami i młotkami. Ale powiem tak, chyba zmieniam strzelbę na tamtą automatyczną. Co ten skurwiel tu przyleciał? Patrz i we mnie. No to prowadź, to jeszcze ja nie znam tej drogi. O ja. A, że ty mnie podniesiesz, a ty zginiesz. Weź. O Jezu, dobrze, że mnie przygniotłeś. <laughs> Jak romantycznie. Han.
Мы возвращались в метро.
Dżingis Juan.
И я чувствовал, что мне в нем уютнее, спокойнее, чем в городе, где я когда-то родился.
Dobra.
Где же мой настоящий дом?
Jakby nie patrzeć, idziemy coraz dalej.
Да хоть на Сухаревской.
Brniemy tutaj przez to wszystko, przez te kanały, przez te powierzchnie.
Тем более у Бурбона там были друзья.
No i schodzimy po drabinka.
Слушай сюда. Станция под контролем братвы, но неправильной.
Bandyci. Dobra, to ja już wolę się z nimi kumplować, z bandytami.
Если мы не найдем моих корешей, лучшее, что мы можем, это быстрее отсюда светить.
Może spróbuję ich po cichu pokroić. Mam jakieś noże do rzucania. Pytanie, ile one zadają obrażeń. Bo, o, przepraszam. To było niespodziewane.
Я помню эту решеточку. Надо просто...
No ta prosta, może zgaś kurwa lampkę.
Черт, я не пролезаю! Ладно, ты тут обожди.
A co ty chcesz zrobić? O nie, wujka chyba złapię.
Первый пошел. Все в норме.
Ty, a dałeś mi tego kałacha?
Стоять! Кто такой? А ну-ка, посветите мне тут. Опачки! Кто к нам пожаловал? Да это же наш челнок Бурбон.
No.
Да ты базарить научился, молодца. Давай, мне к пахану нужно, у меня к нему дело.
К хозяину? Ну, конечно. К хозяину так к хозяину.
Oj.
Куда ж тебе, как не к хозяину?
Biedny Bourbon już dostał 2 strzały.
Ладно, хорош.
3.
А то придется его тащить. Пошли! Закончим позже. Двигай, двигай.
No i mam teraz decyzję, czy go ratuję, czy nie. A może bym nie chciał? Ale na pewno wezmę jego ekwipunek.
Глянь, он там ничего не забыл. Что-то шмоток его не видать.
Ага.
Aga. Weź ten plecak. O. Czy odzyskam kontrolę?
Да нет тут ни хрена, только крысы.
Ладно, тогда снялись.
Dobra. Kurwa, po co on tę maskę tulił? No i teraz tak, no. Bourbon miał ten lepszy strzelba. Aha, ja muszę każdy pocisk pojedynczo ładować. Nie. Dobra, moi drodzy, myślę, że tak. A jest! O Jezu, jak dobrze, że ja się kurwa cofnąłem. No i jebać cię. O Jezu, tylko czy ja przejdę? O dobra, dał radę. Moi drodzy, wybaczcie, tu mamy 26 minut, ale myślę, że jest to ilość wystarczająca w zupełności, bo teraz zajmiemy się odbijaniem wujka Bourbona. Dziękuję wam za uwagę i pamiętaj o ocenie filmu. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć.